Siemano mordzisie, patrzcie na to. No już daki to już pylące mocno. Powiem wam, wyjebał do góry, że żaden z daków, które mam w innym miejscu, nie żaden nie jest taki wysoki. Chodźcie, zajrzymy z góry, patrzcie. Kurwa, piętrówko mu się włączyła, co? Tak, jak go psikałem, to gdzieś taki był, no. Obok jest jeszcze jedna, jest kobietka, nie wiem czy widzicie. Nie chcę go dotykać. O, tak. Co najlepsze, właśnie zafoliowałem tutaj Dip and Sticks. Już trzy jajeczka pokazały, więc mamy i Oreoza, i Dip and Sticks. Tu jest Auto Freak Show męski. Już widać, że jajeczka też się tam ładnie pokazują. Postaram się tu wjechać. O, o ładnie widać, patrzcie. Z góry wygląda tak agresywnie, no, jak to moje dżdżownice. Tu jest następny. Tu mamy tych freaków. Dwa, jak się nie mylę, tak? Tak, auto tu i tu. Bo tu jest sztuka. To jest sezon, tak? To jest Freak Show sezon. Tu jest Freak Show auto, ale na po S T S-ie był pryskany. Tu jest akurat Freak Show, zupa Freak Show regularny, męski wyszedł. Tu O G Purple Lary. Bananki piękne. Z góry widoczek, tak się ma. No i popatrzcie na to. Wczoraj wyciągnąłem pierwszego bananka z Zupa Freak Show po S T S-ie. Wow, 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 U P I A, motherfucker. Kawał dobrej roboty. No ale, że tak powiem, dzieje się, nie? Kurczę, byłem pewny, że tutaj ten jeden to będzie też autofreak i ciekawe, czy mi tutaj łyżka jedna nie znikła tak naprawdę. No, nie widzę żadnej w pobliżu. Poszukam później. Wczoraj tu tyle było pracy, a nie widzę w żadnej dwóch łyżek. Więc chyba tak. A tu jeszcze mamy, o, Bruce Banner Auto. Też już ładne. Już niedługo będą się chyba otwierać. No, Koreany, barbecue. Też już cisną. Nic, idę za nie, o nie zadbać. I do usłyszenia zaś. Siemanko.